Strony Oskar. A kurde, jeszcze pogłośnie. Tu. O zombiak. Dzisiaj. Chyba już widzicie, co dzisiaj będziemy robić. Ja powiem tak. Poznałem takiego kolegę, to się nazywa Kisiel. No tak go nazywam. Przynajmniej i większość osób go tak nazywa. I dał mi subskrypcję. Jesteśmy kolegami swoimi oczywiście. No i chcę powiedzieć, że dla niego robię filmik. Poprosił mnie o filmik, no to ja chcę mu dać filmik. Jak widzicie, mam już dużo rzeczy przygotowanych na wypadek. Ej, a kilofu nie mam. Aj, to źle. Kurde, nie zauważyłem zombiaka. Aj, to ja nie wiem. Cięcie nie zrobię. Bo ja nie mam czasu. Już wieszcie, <laughs> jest 20, ja nagrywam. No więc. A więc. Mówię tak i siak. Ja nie wiem, czy teraz pójdziemy do tej kopalni, bo ja nie wiem. Po co iść teraz do kopalni, jak ja nic nie mam? Ja się muszę przygotować. Zapomniałam się przygotować. Się zawsze boję w kopalniach. Bo tam są. Się zawsze boję w kopalniach. Ja się boję, że coś nagle, wiecie, nie? Wyskoczy, czy z zaskoczenia mi coś wyskoczy, takie bu! Ja właśnie się boję głośno gadać. Dobra, chodźmy teraz sobie na pole. Jakieś drewno pozbierajmy, o, żeby zrobić drewniany kilof. I crafting oczywiście, jakieś takie rzeczy. Ja nie też chcę, żeby było trochę ciekawie, że nie, że od razu wszystko mam przygotowane aż też. O. Głośno nastawiłem. Jak dla mnie oczywiście. Bo ja mam takiego, nie, takie mam, że nie, to jest zwykłe, że gorzej słychać. Musiałem nastawić jak najgłośniej. Kisiel. Ja mówię teraz do Kisiela. Bardzo proszę ciebie. Jeju. Oglądaj to. Bardzo serdecznie też was pozdrawiam. Serdecznie pozdrawiam Kisiela. Bo ja po prostu nie. O. Crafting. Wow, mogę sobie zrobić zbrojkę. Ja już mam. Teraz będzie mi. Czuję się bezpieczniej. O. To robię. Crafting robię.
To robię. To robię. Dobra, na razie tak. Siekierki mnie nie lubię siekierek robić, bo one się szybko niszczą. Dobra, idę. Zapomniałem, że mam ten 60 drewna. Miecz, miecz. Muszę sobie wziąć miecz. Żeby tu było, że też nie drewno to. O! Nie. Kilof. I to. Może ja tutaj sobie na razie rozbuduję. Ten, muszę, ten. Gdzie jest crafting? O, no, mam nawet dwa craftingi. Ała. Ała. Czemu powiedziałem ała? Dobra. Ja muszę się wymienić ten. Nie. Nie chcę. O kur... Co mi się włączyło? Ej, no nie! To mnie już wnerwia. Dobrze, że mam jabłuszka. Gdzieś tu było żelazo? Nie? Jest żelazo. Nietoperze chyba też coś gryzą. Ja sobie tutaj takie zbuduję schronisko. Aj, nie wiem czy. Takie malutkie, takie jakby schronisko. Nie, ja stąd idę. Na razie chodźmy trochę też tutaj sobie kopmy, żeby było nam tutaj weselej, tak, nie? Ja się strasznie boję, chociaż jestem dobrze przygotowany. Ja to młody chłopak. Wy to już wiecie, ja mam niedawno, nie, niedawno, nie niedawno, ale 13 lutego miałem urodziny, miałem 8 lat. Ale Kisiel to już wie. Nie wiem, co by tutaj pogadać. I może sobie takie coś zbudujemy. Fajne nawet takie budowanie. O tutaj sobie zadekoruję. O, fajne. Ej, nie, pochodniu. Odejdź, nie potrzebuję tutaj ciebie. Brzydzisz nam tylko. Ja tutaj sobie tak będę. Nawet i fajnie to jest.
Chodzę. Po cichu sobie wychodzę. Po cichu sobie wychodzę. Prawie mnie nie słychać. A może mnie ktoś słyszy? A może i nie. <laughs> Śmieszne. What? The? Ja już 6 nagrywam minut. To nie, bo ja mam dzisiaj mało czasu. Ja tak się fajnie zaczęło. To za 6 minut. Teraz za 5 minut kończę. Trudno. A tak niby było fajnie. Ej, kurde, gdzie jest ten? Gdzie jest mój ten? Taki. O, tu jest mój schroniony. Żelazo. Ej. Ja coś mam nie tak z głową? Nie, ja coś mam nie tak chyba z głową. Wy na pewno o tym już wiedzieliście może? Niektórzy. Przecież ja sobie... A nie, nie, coś tak, nie. Ja to nie mogę, jak nie mam tego kominka, ale... Po cichu tu zaglądnę. Mój kominek. Kominek zamiast. Na razie pochodni. Tu daję. Żelazo wypalę sobie i zrobię sobie zbrójkę. Na razie drewno. I nie, nie, nie. Aj, kurde, już zrobiłem. 6. Boję się trochę. Ej, a moje jedzonko? Ja cię mam mało jedzenia. What? To było głośne. Co? Ja mam 6 butelek zużytych? A, bo ja tym na kreatywie to coś trochę tak grałem. Ale przez minutkę. Nie zdążyłem tyle wypić. Dziwne. W takim sensie, no nie przez minutkę, przesadzam. Te pochodnie to ja postawiłem, większość pochodni oczywiście postawiłem na kreatywie. Czy jak to się tam mówi? Niektórzy mówią na kreatywie, niektórzy mówią na trybie kreatywnym. Ej, nie pomyślałem. Mogę sobie przepalić ten.
Ja sobie nie pomyślałem, że mogę sobie przepalić. Ja rymuję się nawet. Ja sobie nie pomyślałem. O, wypa. I kurde, tu. A teraz to mocniej uzbrojone. Teraz sobie jedzonko podpalę, albo nie. Po co mi? Ja i tak wytrzymam, to ja już będę kończył. Był krótki filmik, ale fajny. Aj! Wiecie, co ja wam powiem? Że kupię mikrofon, jak będzie więcej tych wyświetleń. A mam mało czasu, jeszcze z minutkę, to ja to tak jakby trochę przedłużę. W sensie nie. Bo moja mama mi da karę na tablet. Fajnie nawet. Może... A nie. Przecież nie wiem. Wy też możecie wpisać w komentarzach, nie? Czy chcecie mapkę jakąś Ace'a? Jakieś te mapki mogę też nagrywać. Ja kiedyś nagrywałem mapki, nie? Ale jak gdy nie nagrywałem, to potem po prostu. Kurde, oni mi są potrzebne. Ej, wiem, nie, idę na walkę. Mam dużo jabłek. Nie, nie idę. Może w następnym filmiku. Albo nie wiem, wariatkowo to wam się nie podoba. A, zombiak! Ale się wystraszyłem, bym dostał zawału. Dobra, to ja kończę, siemanko, czyli pa. Tu, tu, tu.